Duchy znowu nawiedzają Nowy Jork, chociaż jako że jest to reboot, to chyba powinienem wykreślić słowo znowu. Ghostbusters! To nowy film o pogromcach duchów. I mówiąc nowy, mam na myśli całkiem nowy. Nie jest to kontynuacja. Wszystko zostało wyzerowane, wyczyszczone, przestawione na pierwszy poziom, zrobione po... Tak, chyba już wiecie, że ta wersja nie ma nic wspólnego z wydarzeniami z tamtych filmów. Owszem, zasada jest nadal ta sama, czyli zbiera się drużyna złożona w większości z naukowców, po czym ruszają łapać duchy. Czego szczerze mówiąc jest deczko mało, ale po kolei. A, i jeszcze jedna wzmianka. Te pierwsze dzieła były szeroko znane, a dla całej masy ludzi są częścią dzieciństwa i po prostu klasykiem, a to znaczy, że ja oczywiście ich nie widziałem. No co, tak się jakoś złożyło. Nie wiecie nawet, jak długo zajęło mi, aż wreszcie nadrobiłem Ojca Chrzestnego. Dobra, może jednak troszeczkę widziałem, ale w tym sensie, że ktoś to oglądał w pokoju obok, a ja przechodziłem i coś tam zerknąłem. Czasami na dłuższą chwilę, więc wiem chociaż, jak to wyglądało, ale całość zawsze mi umykała. To może właśnie zacznę od tego, co mi się bardzo spodobało i jest też ulepszeniem w stosunku do poprzednich części. A chodzi oczywiście o efekty wizualne, tyle że oryginały były robione jakiś czas temu. Gdyby je kręcili teraz, to podejrzewam, że ta strona też uzyskałaby dzisiejszy poziom. Ot tak przez zwyczajny progres. Tak czy inaczej, wszystkie promienie, pułapki, gadżety i duchy wyglądają świetnie. Oglądałem to z niekłamanym podziwem, ale też ze strony takich typowo praktycznych, namacalnych rzeczy jest zadziwiająco dobrze. Pięknie przedstawiały się plecaki protonowe i ogólnie wszystko, co można było znaleźć w bazie głównych bohaterek. A, jeszcze niesamowicie mi się spodobały gadżety, o których przed chwilą wspomniałem. Można powiedzieć, że każda z dziewczyn dostała jakiś fajny dodatek poza podstawowym miotaczem, robiąc wielkie wrażenie i do tego całkiem dobrze zaprojektowane i na pewno cholernie widowiskowe. Dość powiedzieć, to, czego używała Kate McKinnon pod koniec filmu, zostało tak przedstawione, że z marszu stało się moim ulubionym dodatkiem. Aha, i co za tym idzie, akcja wyszła też całkiem nieźle. Znaczy, jak już jakąś akcję pokazali, mówię wam, to tak jakby gdzieś na planie ją schowali albo zalali w piwnicy toną cementu i przez większość czasu próbowali się do niej dokopać. Jest tutaj bardzo mało, no, łapania duchów, a po tytule spodziewałbym się raczej przesytu tej konkretnej czynności. Co nie znaczy, że się nic nie dzieje, bo coś tam robią, ale w większości jest to, przynajmniej tak mi się wydaje, próba wpompowania trochę komedii, co też nie zawsze się udaje. Czego jest więc dużo? Ano zwyczajnego gadania, rozkminania i potem znowu gadania nad tym, co rozkminiły, a potem gadają od tak, żeby pogadać. Co zasadniczo nie jest minusem, ale szczerze mówiąc to wolałbym, gdyby goniły no te takie obślizgłe, straszą ludzi i pochodzą z jakiegoś wymiaru piekieł. A tak, mam! Politycy! A Jednak nie, sorry, chodziło mi widocznie o duchy. Ale powiedzcie sami, opis mógł mnie zmylić. Co do gry aktorskiej to jest dobra, tylko że chyba nie do końca przemyślana. Ewidentnie aktorki zostały dobrane tak, żebym jak najwięcej się śmiał z tego, co widzę i nawet bardzo się starały, żeby tak było. Tyle, że to, co mówiły i robiły, tylko czasami mnie bawiło. Jak już mówiłem, cała czwórka zagrała świetnie, a chemia między Melissą McCarthy i Kristen Wiig była świetna. Tylko chyba skrypt nie do końca wiedział, co z takim talentem i potencjałem zrobić, bo wykładał się miejscami całkowicie. Za to Kate McConin wypadała mimo to świetnie w większości scen, w których jest. Ogólnie wyglądała tak, jakby to była dla niej najlepsza zabawa na świecie i uchachała się mocarnie podczas kręcenia. Za to Leslie Jones była najsłabszym ogniwem i przyznam się, że to głównie przez tą krzykliwą manierę mówienia, co można streścić jako bla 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 duchy. Po czasie szczerze mnie to irytowało. A, jeszcze warto wspomnieć o Chrisie Hemsworthie, który też miał całkiem sporo śmiesznych scen, tylko jego główna cecha charakteru może zrobić się szybko męcząca. Jest on po prostu głupi. Nie, nie taki nielotny, raczej taki, jakby wypił wywar wydestylowanej głupoty, jak beczka smalcu i właśnie mimo, że zagrał świetnie, to szybko też może być trochę ciężki. Dostałem reboot, który wizualnie przedstawia się bardzo ładnie, a gdy coś się dzieje, to jest nawet w stanie pokazać pazur. Pojawiają się też ciekawe gadżety, niestety nie ma zbyt wielu okazji, żeby je wykorzystać, co powoduje, że film sprawia wrażenie przeciągniętego. Z drugiej strony mamy też solidną grę aktorską, tylko jakoś skrypt nie umiał wykorzystać nagromadzonego talentu, żeby zrobić sceny komediowe z przytupem. Wszystko to sprawia, że Ghostbusters jest takie sobie. Zakomentujcie, co myślicie o Ghostbusters, albo która wersja bardziej się wam spodobała. A jeśli tobie się spodobało, to kliknij i zobacz więcej.